Dobry wieczór. Czuję się zobowiązany informować, jak jest, ze względu na waszą pomoc. Nie mogłem zrobić tego wcześniej, bo dzisiaj pożegnaliśmy Mikołaja Haremskiego, który był reżyserem między innymi filmu Love Storant, w którym miałem, wziąłem udział. Mama wybudziła się, została na salę wybudzeń wprowadzona około godziny piętnastej, więc wszystko jest w porządku. Rzeczywiście straciła bardzo dużo krwi um, i ona była potrzebna. Mam nadzieję, że to, co zebraliście, a zebraliście nieprawdopodobne ilości. Nie jestem w stanie nie tylko ze względu na RODO publikować tych potwierdzeń, ani pokazywać wam, ale jest tego cała masa, wystarczy dla kolejnych osób. Wszyscy, co mnie pytają, czy krew jest nadal potrzebna, tak, oczywiście, że jest potrzebna, bo świat się nie składa z mojej mamy, tylko całej masy ludzi, którzy każdego dnia potrzebują tą krew. Bardzo serdecznie dziękuję nadal za pomoc. Ściskam was serdecznie, jeżeli tylko złapię z nią kontakt, bo odwiedzić mogę ją dopiero jutro, to dam znać. Dziękuję serdecznie za wszystko. Buziaki.